Piździonka nie wracam. No, Kaśka mówi, no w końcu. Mówi, no w końcu.
W dłoniach szpadel i detektor metalu ma. Szuka tam, gdzie brzmi echo zardzewiałych spraw. Szept ziemi, klucz do cudzego snu. Gdzieś między kapslem a śladami psów. Odkryje każdy zakręt, zbada każdy spot. Tam, gdzie inni mijają, on słyszy głos. Co dziś trafi Rafik, może coś sprzed lat. Zardzewiały sekret, niechciany ślad. Nie wraca bez piździonków, jakby los mu sprzyjał. Co dziś trafi Rafik, cień historii mija.
O, nie odbiło. O, nie mogę. Ja pierdzielę, nie mogę. Dzień dobry, kochani, na vlogu Rafika. Kłaniam się soczyście. Znowu nad wodą. W takich okolicznościach przyrody. I dzisiaj ze mną Molcia. O, i bażant był. Puść ją normalnie.
Nie.
Puść ją, niech se idzie. No puść ją. Się boi żona o pieska, że gdzieś pójdzie w cholerę. Nic. Ja już prawie gotowy. Lecimy do wody. No puszczaj ją. No, zobaczcie. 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 Idziemy do wody? Puść ją z tej smyczy.
Rafał, proszę cię, pójdzie jakiś bażant czy co i pójdzie z bażantem, kurwa.
No to będziesz ją ścigać.
No, chyba ty, o, o.
A, wszystkie zapachy musi obwąchać, bo tu psów pełno gania. No a jak? Dobra, kochani, wskakuję do wody. Jak będzie wam co pokazać, to wam pokażę. Wchodzicie do mnie na głowę i lecimy po skarby.
Patrz, jak czapla stoi.
Tam daleko, tam, tam, tam. Tam czapla. Tam na czerwonej kulce kormoran. I piesek na rowerze obszczekuje Molcie. Jaki zadowolony. Pani się zapytała, czy może puścić pieska. No pewnie, że może. Moli by chciała. No, <laughs> zobaczcie, jaki rajd! Niu, niu. <laughs> Ale pięknie, zobaczcie, jak szaleje. O, za ptakiem, za ptakiem. Co to, Molcia? Co to za koleżanka tutaj? Co to? No ej, w ogóle na nią nie zwracasz uwagi. <laughs> O, lecę, lecę do wody. Zobaczcie, ratujemy piłeczkę. Aż to bliw. <laughs> Ratujemy piłeczkę od pieska, bo odpłynęło za daleko. <laughs> Coraz ciężej o skarby biżuteryjne. No niestety 3 października to taka łuseczka wpada. A tak to szkła, kafelki, śrubki, gwoździe. Tu jest sygnał na sygnale. Lubię takie śmietniki. Uwielbiam wręcz. I spośród nich właśnie wyłapywać ten jeden, jedyny w miarę fajny sygnał, który kurczę może być jakimś kolorkiem. Bo tak jak mówię, jest tyle złomiszcza tutaj, że tu może coś leżeć. Tu może coś leżeć, tylko trzeba by było naprawdę dobrze pokopać. Powyciągać wszystkie te złomki, a między nimi, kurka wodna, byłby ten jeden sygnał. No tutaj też będzie jakiś większy kawał złomu. Ciekawe, czy na samej górze, czy nie. Ale gdzie? Czekajcie, niby już jest pod cewką, ale to zaraz się okaże. Chyba go mamy. O, już nawet w sicie czuję. O, słyszycie? Patrzcie. Patrzcie, co tu jest. I takie złomiszcze na bank zasłania te piękne kolory. Na bank, a ona trafi do rafikowego złomku i pójdzie na sprzedaż. Przerobimy na pieniądze. O, jaki ładny sygnał między złomkami.
Stracił się, może jest w sicie. Nic nie widzę. Te złomki też dają fałszywe strasznie sygnały, ale to jest właśnie to, że trzeba szukać i trzeba by było je wszystkie stąd wykopać, bo tak jak słyszycie, one tak przekłamują, że masakiera jakaś. <laughs> A Moli z Kasią na ławeczce. Tam na ławeczce Kasia z Moli. Dzisiaj przyjechały ze mną i normalnie odpoczywają troszeczkę, ale pogoda już się zmienia. Podobno od jutra już ma być bardzo brzydko. Kochani, kilka śmieci. Ołów wędkarski tym razem. Także piłeczka uratowana i ołów wędkarski. Patrzcie na to, jaka szpila z nierdzewę upalona. Ciekawe, co tu było takiego upalonego. Wiecie, jak biła pięknie? Czysta nierdzeweczka, z dobre kilo. Widzicie to? Widzicie to? Na bezrybiu jest ryba. Między tymi wszystkimi śmieciami jest wyczajony sygnał 10 centów. Więc jest trzeci w miarę fajny sygnał. Reszta kupę śmieci. Zobaczcie, ile tego tu jest w ogóle. Tych sygnałów. Tu w takim miejscu po prostu detektoryści, którzy nie lubią kopać śmieci, nie poradziliby sobie. Uwierzcie mi. Ci ludzie tutaj by sobie nie poradzili. A tu wykopuję kapsle, wykopuję zawleczki, wykopuję różnego rodzaju inne rzeczy. I tu jest sygnał na sygnale, który non-stop przekłamuje. Naprawdę. I warto by było kiedyś tutaj ryć, ryć do upadłego ryć, bo między tymi wszystkimi śmieciami na pewno tu leży coś fajnego. Na milion procent. No, ten sygnał jest dalej.
Wykopałem nawet jakieś kawałki długopisów. Także śmieci, śmieci, jeszcze raz śmieci dzisiaj. No, sygnał zostaje, bo jest głęboko. Nie mam na tyle czasu dzisiaj. Szukamy jakiegoś lepszego sygnału, bardziej czyściejszego, co by szło go po prostu fajnie kopnąć. Bo tu jest mnóstwo, mnóstwo sygnałów głębokich. Tu jest sygnał na sygnale. Jakbyście popatrzyli, jeżeli widzicie monitor, wyświetlacz w detektorze, on jest cały czas pobudzony, bo nie wiem, czy słyszycie, ale non-stop wyświetlacz działa. Także w takie miejsce przyjechać tylko i wyłącznie z naładowanym wykrywaczem, bo inaczej to tylko chwila kopania i po zawodach. No, cały czas, cały czas, cały czas coś. Jeden potężny śmietnik. A właśnie chciałem wam pokazać. Tam na tamtej plaży na drugim końcu byłem 2 dni wcześniej, co znalazłem te srebrne łyżeczki. To było tam. Tam też był ten sam śmietnik, pamiętacie? No, było tego tam mnóstwo. Kurka wodna, no, ale zakręciłem kamerkę, że nie mogę jej poluzować na dół. Lecę dalej. No to dzisiejszy film dedykuję wszystkim chłopcom, którzy piszą, że tam też mają problemy z kopaniem, nie umiem nic wykopać, kurczę, a tu się same skarby ogląda. Nie zawsze tak jest, nie zawsze tak jest. Często jest tak jak dziś, często jest tak jak ten tydzień, że nie ma porządnych skarbów. Chłopaki, uzbroić się w cierpliwość, ryć i próbować szczęścia, pomagać szczęściu. Szczęście samo nie przychodzi. Jemu trzeba pomóc, kochani. Jak nie pomożecie szczęściu, to ono do was nie przyjdzie. A życzę wam, kurde, żebyście mieli zawsze banana na buzi, uśmiech od ucha do ucha. Niech się wam darzy wszystkim, bo to pasja pikno. Tu jest zaś jakiś wielki, potężny sygnał. Nie chce mi się go dziubać. Nawet przez chwilę było 9,9, więc potęga. Zionka nie wracam. No, Kaśka mówi, no w końcu. Mówi, no w końcu. A ja bez piździonka nie wracam, kochani. W tym całym syfie, patrzcie na to. Jest. Jest jakaś łobrączka. A tutaj C0. Ale co ono ma znaczyć? Tak jakby stopnie.
Tam Molcia oszalała. Tam Molcia oszalała. Chce się ganiać jak szalona. A tu, kochani, tym przekręcaniem, tym całym przekręcaniem tej kamerki wyłączyłem ją. Ale jest, jest. Wczoraj były dwa bazarkowe piździonki, dzisiaj taki piździonek. Nie wiem, stopnie Celsjusza tutaj są czy co. Kółeczko jak stopnie Fahrenheita i C jak Celsjusz, C jak cygon. Cygun! O, to jest cygun. No i patrzajcie, wśród tych całych śmieci kolejny ołów. Jakiś strasznie zmasakrowany. Ale będzie do złomku. Kolejna nierdzeweczka, kolejna krągłość, ale tym razem podkładka takowa. Dobra, kochani, na dzisiaj koniec. Piździonek jest, moneta jest. Jakieś tam inne skarby są. Kupa śmieci, że mi jajca chce oberwać. I kończę. Kończę na dziś. Wyłączam ten sprzęt. Molcia nie chce przyjść, ale muszę wyłączyć, bo tutaj wszystko gra w piździec. Naprawdę, masakiera. No chodź tu, podejdź z nią na chwilę.
Nie, bo będzie mokra.
Nie. No podejdź z nią. Nie. Podejdź z nią. Nie. Podejdź z nią. Nie. Nie. Nie, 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 nie. <laughs>
Co on robi ten? Tam mokra powiedz i z piasku.
Czekajcie, odepnę się. Odepnę się. Słuchawki zrzucę. Rękawiczkę zrzucę, tu są jeszcze fanty z wczoraj. Ale patrz, mamuśko. Bez piździonka nie wracamy. Wielki, męski. No zimno, dlatego się zbieramy. Idziemy. No cześć, no cześć, no cześć. Patrzaj, patrzaj, co znalazłem, patrzaj. Zobacz, co znaleźliśmy. Co znaleźliśmy? Piździonka? Piździonkę znaleźliśmy? Co? Jadłaś trawę? Bo masz trawę? Jadłaś trawę? Jadłaś? No. Co? Uciekamy? Uciekamy? Daj buziaka wszystkim, daj widzom buziaka, no. Daj buziaka widzom, tak. Uciekamy, zmykamy. Do następnego.
No i tradycyjnie podsumowanko tego szybkiego wypadu. Wyszła jakaś tam jakieś kuleczki, bransoletka, jakaś podkładeczka, łuseczka, dwa razy ołów, jakiś taki haczyk, monetka, no i piździonek. A piździonek, nie wiedziałem, o co chodzi z tym tutaj wymalowanym C, ale teraz już wiem. Jak go nosicie na palcu, to on wam pokazuje temperaturę. Teraz nie pokazuje żadnej, ponieważ nie był noszony na palcu. Ale tak jak mówię, jak go nosicie, to jest tutaj odtąd w tą stronę i kończy się z drugiej strony na 39 stopniach, więc myślę, że tutaj będzie 20 parę. No tak wygląda ten oto piździoneczek. Bez piździonka nie wracam. Taki oto nierdzewny. Do zobaczyska na następnym filmie.